Cześć siemanko, witam was w SlendyTubbies, czyli już w drugim odcinku z horror, z hor, z horrorów. Z horror, lo, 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 horrorów. Spieprzać, dobra. dziesięć, mamy skolekcjonować dziesięć jakichś główien. U, ale mam fajne nogi. Ale dobra, tam jest <laughs> koniec mapy. Ej, lol. To też jest koniec mapy. A dobra, e to start game, lol. Tu, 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 tu. Szukamy miseczek. Nie idzie za mną jakiś pedał? Teletubiś pedał, teletubiś pedał. Idę w góry, w Bieszczady. Po co? Po chuj mi latarka? Jakiś dzień. Ui, mogę skakać, lol. Tiu, tiu. Teraz zapieprzamy, tiu. Zapieprzamy, tiu. Zapieprzamy, tiu. Zapieprzamy, tiu. Jakie wyskocznie, normalnie jakbym rowerem jechała, nie teletubisiem. Tiu. O, żarło. Nie idzie nic za mną. Tiu. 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 Ale się fajnie tak skacze. O, z tego kamienia się wybiłem. Tak, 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 tak. Tak. O kuźwa. Ale pedały małe. Chodź tu, skurwysynu, chodź tu. O kurwa! LOL! O kuźwa! O kurwa! Dobra, dzisiaj to tyle. O kurwa.